Witajcie, z tej strony Gelu, witam w Star Wars Galaxy of Heroes, więc trochę pograłem w Galactic War. Postanowiłem Luminarę kupować. Sądzę, że jest bardzo dobra, z tego co czytałem. No i zagrałem trochę Cantinę, no ale powtórzmy jeszcze raz te walki, ponieważ ich nie ma na moim kanale. No co tutaj mamy do wyfarmienia Luka, ale Luka nie będziemy brać. Weźmy Window. No i dajemy. A tam mamy shardy do Chewiego. No a Chewie nam się bardzo przyda. Wzmacnianie, no i dajemy. Obszarowo. Chewie bierz na siebie. No klony wiadomo, że prowokacje użyją. Dawaj Windu, wykoś go. Słaby ten Windu. No, pięknie padł. Teraz Jedi'a dobijmy. Bijmy. W międzyczasie też podszkoliłem trochę Talię. Wyrobiłem jej heala. No będzie trochę lepsze, wiadomo. No i Jedi'a ulepszyłem. Jego itemy. Teraz będzie jeszcze większym koksem z Jedi. No, Stormtrooper padł, elegancko. Snowtroopera... W sumie nie ma znaczenia. Snowtroopera bijmy. Dawaj Windu, dobij go. Elegancko. Stormtroopera. Obszarowo trochę. No, może prowokacja ma, co to szkodzi. Dawaj Talia, wykoś go. O. Scout Trooper. Po nim. No i Jedi'a. Na końcu to Melitę. Fajnie, bo już mamy leczenie całego teamu. Prawie całego.
No taki self-heal jest bardzo fajny. Wiadomo, leczenie najważniejsze. O, tutaj to zacznijmy od przykładowo Scout Troopera. Zdejmiemy go na hita? Nie, nie zdejmiemy. Wzmacnianie teamu. Pięknie padł. Teraz Stormtroopera. O, nie mają przynajmniej szans najmniejszych. Tak, strzelaj sobie w górę mieczykiem. No i Sandtrooper. Do zabicia został. No i Jedi oczywiście. Padnie? Padnie. No, Jedi też powinien dość sprawnie pójść. W sumie tą walkę możemy na auto puścić, no ale już. Po co? Pobawmy się. Obszarowo? No, obszarowo myślę, że stuna dostanie. Normalnym atakiem zaatakujemy. Strzelmy. No, Windows normalnie dobił. Pięknie to nam poszło. No i przeszliśmy. Teraz tą walkę zagrajmy, że musimy o przynajmniej 4 shardy zdobyć. Ale powinniśmy. No, weźmy stąd. Stąd, stąd. Weźmy tego, bo ma dużo gwiazdek. I zobaczymy, co on jest wart. Uuu. To nam porządnie walnął. Zrzutnijmy tego Eldera. Żeby nie resnął przypadkiem. To jest chyba obszarowe? Tak. W sumie, skoro Ewok się nie ruszy, to podleczmy się. Myślę, że zostanie stuna. Dobijmy lepiej go. No i teraz Ewoka. I żołnierza.
Powinien paść. No, padnie. Dobrze, że ma, bo ma zwiększony damage. No, biedny Ewok. Oczywiście Jawę. Au. Au, au. Au. Oj, oj. Royal Guard nam padł. Nieciekawie. Za pierwszym razem tego nie było. No ale cóż, zdarza się. Pewno dlatego, że mam za mało gwiazdek i wszystkiego. No ale jeszcze trochę i powinienem nim awansować. A dziwnie, że na Galactic War on pierwszy nie padł, tylko Talia. No to Melity to już spokojnie damy radę. Przyblokuj go Talia trochę, żeby chłopak nie szalał. No, obszarowy zostawmy na ostatnią walkę. No to będę te walki na auto puszczał. Zacznijmy od Jawy. Ciuły, bierz na siebie atak. Jak Jawę sprzątniemy, to już pójdzie. Obszarowo. Tego żołnierza. Genosias Soldier. No, tego robota latającego. W skrócie. Na razie Tusken. No, Ewok to już nie ma szans z nami sam. No, może szard do Ciłego wyleci, zobaczymy. Przydałby się nam. Padnie? A, nie padnie. Ja już trochę brakuje, żeby padł. Na razie. Pięknie nam padł. No jest dwie gwiazdki, no ale co tam? No ale nie ma szardu Ciłego, niedobrze. Tak, wyślij. No to dziękuję wam za obejrzenie. Proszę o subskrypcję i łapki w górę. I zapraszam was ponownie. Cześć!